Sprawę każdy zastępował drugiego zawodnika. Jeżeli gdzieś tam Łukasz został podwieszony, to gdzieś tam ja czy Kondrak za niego żeśmy zbiegali, więc wymienność funkcji była na pewno na tej pozycji w ofensywie. No i mi się wydaje, że dzisiaj ofensywnie dobrze żeśmy zagrali. Mieliśmy stworzyć sobie sytuację, co prawda sam miałem dzisiaj sytuację, nie strzeliłem, ale mieliśmy tę sytuację, jedna się udało się jedną wykorzystać, żeśmy zremisowali ten mecz. Co prawda też było można się pokusić o zwycięstwo i troszeczkę, no wiadomo, żałujemy tych punktów, bo czuliśmy się na tyle mocni, że mogliśmy wywieźć stąd dzisiaj komplet punktów.
Ta sytuacja, o której mówisz, którą zmarnowałeś, być może będzie ci się śniła po nocach.
No nie wiem, czy śniła, czy nie śniła, no na pewno miałem sytuację i ja od tego jestem, żeby tą sytuację wykończyć, więc powinienem tą bramkę strzelić, no trudno, no nie udało się. Miejmy nadzieję, że w kolejnych meczach, gdzie jak dostanę szansę, to będę się starał ją wykorzystać, no wiadomo, no. Nie wszystko wpada do tej bramki, no. Chciałoby się, ale no nie wszystko wychodzi, no.
W końcu jak ktoś próbuje, to strzeli. Po tej bramce, którą zdobyłeś w meczu z Koroną, kibice wierzą, że w tym sezonie Szymon Skrzypczak jeszcze trafi do siatki.
No ja też na to liczę, no wiem, że oczekują ode mnie gromu bramek, bo jestem tym napastnikiem, jestem tym numerem 9. No robię wszystko, żeby tą bramkę strzelić. No wiadomo, też niekiedy jest tak może, że jeżeli człowiek za bardzo chce, to mu nie wychodzi. No ja uważam, że dobrze gram na tej pozycji, aczkolwiek no, tych bramek nie ma. No, miejmy nadzieję, że tych sytuacji będzie więcej i na pewno tą bramkę, czy kolejne bramki, bo mówię, ta jedna bramka z Koroną, co wspomniałeś, na pewno mnie nie satysfakcjonuje, bo bramka jest bramką, no ale no to jest jedna na kilka meczy, więc miejmy nadzieję i kibice, i ja, że te bramki będą wpadać.
Straciliśmy bramkę, wydaje się, że kontrolowaliśmy mecz w pierwszej połowie, w drugiej na początku strzeliliśmy bramkę na 1-0 i ten mecz mógł się inaczej potoczyć, bo mieliśmy jeszcze sytuację, mogliśmy strzelić na 2-0 i ten mecz na pewno wyglądałby całkowicie inaczej. Straciliśmy bramkę, Górnik nas przycisnął w ostatnich 20 minutach. My troszeczkę jakbyśmy opadli z sił i nie umieliśmy utrzymać piłki z przodu, nie jakiegoś faulu wymusić, czy jakiejś akcji stworzyć. No i Górnik strzelił bramkę. Ciężko coś teraz powiedzieć więcej. Wynik wydaje mi się, że niesprawiedliwy, bo my bardziej zasłużyliśmy na wygraną.
Czyli kłania się stara prawda piłkarska o tym, co mówiłeś. Niewykorzystane okazje się mszczą, mieliście na 2-0 sytuację niewykorzystana i potem przewaga Górnika i gol.
No zgadza się, dokładnie tak to wyglądało dzisiaj. My mieliśmy tą jedną sytuację w drugiej połowie, żeby podwyższyć wynik na 2-0. Wydaje mi się, że po tej bramce już mecz by był pod naszą kontrolą i mecz by się praktycznie skończył i zdobylibyśmy 3 punkty, a tak się nie stało. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i straciliśmy tą bramkę w końcówce, co bardzo boli.
Śląsk czy Górnik ma jeszcze twoim zdaniem szansę na walkę o europejskie puchary?
Chyba obie drużyny, bo jak się nie mylę, mamy po tyle samo punktów, po 26, także obie drużyny będą walczyć do końca i zostały jeszcze 3 mecze, 9 punktów do zdobycia i na pewno obie drużyny nie będą się poddawać tych.
Nie wiem, czy to było bodajże w poprzednim sezonie. Taka sama sytuacja. Śląsk prowadził 1-0. Też wszedłem na ostatnie 20 minut i strzeliłem bramkę na 1-1. Dzisiaj sytuacja się powtórzyła. Cieszę się, bo dawno nie grałem. Czułem głód piłki i ta bramka na pewno doda mi takiego pozytywnego kopa.
Może powinno być tak, Bartek, że Górnik powinien jak najczęściej grać ze Śląskiem Wrocław.
Czy ja wiem? No na pewno w jakiś sposób tam statystycznie ta drużyna mi leży, no bo przeciwko Śląskowi w Ekstraklasie strzeliłem już 3 bramki. Dlatego no, śmiejąc się mógłbym grać przeciwko Śląskowi co tydzień. A tak na poważnie, no to myślę, że dzisiaj zagraliśmy niezłe spotkanie. Szkoda, że ta skuteczność troszkę szwankowała. Szymon Skrzypczak miał znakomitą sytuację. Myślę, że gdyby to strzelił, to wywieźlibyśmy dzisiaj z Wrocławia 3 punkty.
3 punkty były w zasięgu, skończyło się na remisie, bardzo cennym. Mieliście po twoim wejściu sytuację, ta gra się po prostu rozkręciła, nabrała rumieńców.
No tak może to wyglądało, no po to są zawodnicy rezerwowi, że trener coś musi zmienić i szuka jakiejś zmiany, jakiś roszad, żeby tą grę rozruszać, bo faktycznie no, ten początek drugiej połowy był fatalny dla nas. Zresztą trener nas uczulał na to przed spotkaniem, jak i w przerwie. No cóż, zdarzyło się tak, że Śląsk strzelił bramkę, musieliśmy gonić. Na szczęście strzeliliśmy bramkę i tak jak wcześniej powiedziałem, wywozimy bądź co bądź cenny punkt z Wrocławia.